Po przewrocie majowym obóz piłsudczykowski spełnił szereg żydowskich postulatów, takich jak przeciwdziałanie antysemityzmowi gospodarczemu, przyznanie obywatelstwa sześciuset tysiącom Żydów, którzy nie mogli dopełnić skomplikowanych formalności z tym związanych, zniesienie zakazu używania języka jidysz i hebrajskiego, czy też taki symboliczny akt zniesienia pozostałości ograniczeń prawnych pochodzących jeszcze z czasów carskich. Pozytywne załatwienie niektórych żydowskich postulatów stanowiło element programu asymilacji państwowej, którą Piłsudczycy przyjęli jako podstawę polityki wobec Żydów. Miała ona polegać na wzmocnieniu przywiązania Żydów do państwa polskiego, ewentualnie językowej polonizacji, ale bez żadnych działań w kierunku asymilacji narodowej. Piłsudczycy, przyjmując jako naczelną wartość dobro państwa, sojusznika znaleźli w środowiskach religijnych, które wyrażały programową lojalność wobec państwa i pełne poparcie dla programu rządu. Polityka sztaddanut uprawiana przez ortodoksów dobrze zresztą korespondowała z autorytarnymi skłonnościami Piłsudskiego. Z list B B W R-u do Sejmu weszło kilka agudowców. Polityczny sojusz Piłsudczyków z agudowcami zaowocował także wsparciem ortodoksów w walkach wewnątrzżydowskich i spełnieniem kilku ważnych dla nich postulatów, takich jak uznanie chederów za wypełnianie obowiązku szkolnego na przykład. Piłsudczycy chyba też postrzegali Żydów bardziej jako wyznanie niż jako nowoczesny naród. Nowoczesnych żydowskich ruchów Piłsudski zresztą nie rozumiał, ani też nie interesowały go one zbytnio. Do Bundu miał zadawniony żal jeszcze z końca lat dziewięćdziesiątych dziewiętnastego wieku, kiedy w okresie konsolidacji ruchów lewicowych żydowscy socjaliści zamiast wstąpić do P P S u stworzyli własną partię, która w dodatku nie poparła postulatu niepodległości Polski. Syjoniści nie budzili jego sympatii nie tyle z powodu ich programu palestyńskiego, ile z powodu agresywnej polityki krajowej, wysuwania postulatów autonomii narodowej i tworzenia wspólnego frontu z innymi mniejszościami narodowymi. Wydaje się, że ideałem Żyda dla Piłsudskiego byłby ktoś w rodzaju współczesnego y, Mickiewiczowskiego Jankiela albo rabina Majzelsa. Takiego mm, polskiego patrioty znającego język polski, zachowującego tożsamość żydowską, choć jakby treść tej tożsamości Piłsudskiego zbytnio nie interesowała, dopóki nie kolidowała z jego pojmowaniem interesu y, narodowego. Być może właśnie z powodu tej wizji Piłsudskiego, która jakby głęboko sięga właśnie powstania styczniowego, to właśnie ten obraz, który na początku pokazywałam, jest taki, taki emblematyczny jakby dla, dla tego, Um, dlatego po, dla polskiej akceptacji żydowskiego patriotyzmu, jaki rodzaj żydowskiego patriotyzmu może być przez Polaków e, akceptowany. Koncentracja e, polskiej świadomości narodowej na walce o niepodległość, na notorycznym obowiązku stawania w obronie ojczyzny powodowała, że pierwszym wymaganiem stawianym Żydom, aby mogli być uważani za pełnoprawnych członków wspólnoty, nawet jeśli nie w sensie narodowym, ale tych, którzy mają prawo zamieszkać na tej ziemi, był ich patriotyzm, ale taki jankielowy, majzelsowy, taki, który pozwoliłby nazwać kogoś polskim Żydem. Nowoczesnych Żydów, nawet tych zasymilowanych, Polska akceptowała znacznie trudniej.
Dziękuję bardzo.